Cześć, mam strony Adam-spiderman. Dzisiaj reakcja na oczywiście kompocik. Kompocik. On jest bardzo fajny i dobry. Ale dzisiaj stary sam w domu. Tak. Bardzo gotowy.
Piechota dołącza do wielkich bitew w darmowej grze akcji online War Thunder w ramach zamkniętych testów.
Oczywiście na początku reklama.
Święta Bożego Narodzenia to idealny czas, aby opowiedzieć wam historię o tym, co przydarzyło się mojemu staremu, kiedy miał osiem lat. Tak, osiem lat, czyli dokładnie tyle samo co Kevin, kiedy został sam w domu. I teraz uwaga, co przydarzyło się mojemu staremu?
Został w domu. No tak.
Tak, mój stary też został sam w domu.
No, umysły.
Rodzice starego mieli w planach wyjechać spędzić święta w ciepłych krajach, aby tego roku odpocząć od zimy i śniegu. Wszystko zaczęło się w wieczór dzień przed Wigilią, kiedy do starego mojego starego przyjechał jego brat z rodziną i wszyscy postanowili zamówić sobie pizzę. Dzień dobry, to będzie sto dwadzieścia dwa sto osiemdziesiąt.
Panie, to nie
Hydraulik, nie złodziej. E, bije młotkiem kibel, tak powiem. I on ma to gdzieś. No dobra, kumam wszystko.
do mnie, ja to tylko kibel naprawiam.
O, a pan jest hydraulikantem?
Nie, złodziejem w przebraniu, wiesz?
No i się zdradził. No, wcale, wcale on nie wiedział, że jest złodziejem. Wcale.
Za wścibski dzieciak.
Łącznie
Po co ci ten gumowy młotek? Ty się i tak nic nie zrobisz nim.
przyjechało z kilkanaścioro kuzynów i kuzynek do starego, ale opiszę wam tylko tych dwóch najważniejszych kuzynów, których stary nie cierpiał. Starszy, czyli Ernest,
Ernest. Hmm. Ja też mam takiego jednego prawie kolegę, tak powiem. No i wyglądają podobnie, bardzo podobnie. Tylko tamten ma jeszcze okulary. I tak, no to jest to samo.
który był pryszczatym i zbuntowanym nastolatkiem słuchającym metalu, i młodszy, czyli Mateuszek, który nosił
Rudy.
Współczuję, współczuję.
Ogromne okulary i kalesony antykleksowe, bo podobno zawsze puszczał kleksy w nocy. Widzicie tego typa?
No, co to za typ?
To stary Johnson.
Sól X D. Ciekawe. To stary Johnson. On zabija dzieci, takich jak wy. Co?
Podobno w siedemdziesiątym piątym zjadł jeden kawałek pizzy i... i się najadł.
Co? O nie!
Jak? Jak to jest możliwe? Zabić go! Powiesić! Eee, nie wiem, co jeszcze zrobić nim. No i dobra, oglądałem.
Jak to straszne! Dlaczego policja go nie aresztuje?
Nie ma dowodów. Nigdy nie znaleziono reszty pizzy. Pewnie myślicie, że w pojemniku ma tylko zwykłą sól.
Mhm.
Otóż nie, nie, nie. To nie jest tylko zwykła sól. To jest
Azbest!
sól gruboziarnista, niejodowana.
A po co sypie tę
Byłem blisko, byłem blisko. Tak pół na pół.
sól?
Sypie sól po to, żeby... żeby ludzie się nie wywracali. Chować się! Wszyscy zaczęli jeść pizzę, a stary przyszedł chwilę później i
Ile ma prezentów? Jezu. Czego ma... A no tak, wylał tam kawę. No fajna choinka.
niestety nie zostało już ani kawałka jego ulubionej pizzy.
Ja jest tutaj wujek Zenek. I Stefan? Stefan chyba miał. Stefan, no.
Zamówiliście dla mnie pizzę z ananasem i karczochami?
Ta, ale przed chwilą wszamałem właśnie ostatni kawałek. Jak chcesz, to podaj talerz, to ci wyżygnę.
Dobra, mano, czekam. Żygaj pan. No i nie żygnął.
Bu! Dawaj talerz, Januszek!
Mano, no i co na podłogę? Mi nie dałeś. Jest.
Ty wstrętny patafianie!
A! No i stary narobił niezłego bałaganu i dostał za to opiernicz. Patrz, co narobiłeś, mały gałganie!
Hmm. Chyba coś... Dobra. Dlaczego ktoś jest w, w, po lewo, jest taki typo. I on... No, oglądajmy dalej.
Tyle dzieci w domu, a jak zwykle tylko ty sprawiasz kłopoty. Za karę śpisz dzisiaj z Mateuszkiem.
Nie chcę z nim spać, on mnie obkleksuje. I zawsze ma pietruszkę na zębach.
Ech, dobrze, w takim razie możesz spać ze świniami w stodole.
I bardzo dobrze, wolę już spać z knurami, niż siedzieć tutaj z wami.
Nie powiesz nam nawet dobranoc, Januszek?
Poczekaj, dupa ci odpowie.
Ma to sens.
Ty jesteś świnia czy knur? Fuj, czym oni was karmią?
Oto jest pytanie, które nie błądzi.
Ech, chciałbym, żeby oni wszyscy zniknęli.
Jestem Jezusem, spełniam twoje marzenia.
Następnego dnia wszyscy zaczęli się pakować, oczywiście na ostatnią chwilę i przez ten pośpiech totalnie zapomnieli o starym. Za chwilę będziemy spóźnieni. Wszystko spakowaliście?
Ładowarkę chińsko-europejską mam, pumek
Chińską, europejską. Nie wiem, gdzie on to kupił. Pewnie Temu lub Allegro. Ale fajne takie coś.
do stóp mam, trimmer do jąder mam. Najważniejsze rzeczy
Do czego? Trina? Nie wiem, co on powiedział.
mamy.
Dobra.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dziewięć, sto, pięćset, siedemset.
Ej, bo mnie pomylisz. Siedem, osiem.
Nie wiem, jak
Dobra, dlaczego tam jednego ma na dachu? Dlaczego jest tutaj Biedronka? Hmm. Tiu Maluch. Malus. Pięć, pięć i sześć. Pięć, sześć, jedenaście plus dwanaście na dachu. A to jest okej.
my się zawsze dajemy radę zabrać wszyscy co do jednego na te dwa małe maluchy. <laughs> Zdążyliśmy?
Gdzie to jest? Dlaczego to jest po ukraińsku albo po rosyjsku? Jak po, po niemiecku to jest, to ja nie uwierzę. Ale dobra. osiemnaście plus, nie wiem dlaczego. Tam piszę na podłodze. Tam gdzie jest ten znak. I... Mm, tam za nim są jacyś ludzie. Za tym panem.
Ale wasz lot jest jutro.
Co? Jak to? To niemożliwe.
Co to chyba jakiś żart. A przepraszam. Do góry nogami trzymałem. <laughs>
No jak? To jak on... Na przykład jak mam żelki. Tutaj tak, o. To widać, co jest napisane. A jak tak? To co to jest? Nie wiadomo właśnie. To jak on to sprawdził?
Zapraszam.
Reklama, reklama, reklama!
Dobra, ma gówienko na twarzy no, i wszędzie w sumie. Okno fajne jest za nim. I świnia dalej śpi. To jak ona zrobiła to?
Aaaa! Ale się nie wyspałem i w świńskim łajnie uciaprałem. Dzisiaj
Ale rym! Ale to był rym. Skoro ja takie, ja nie umiem takie. <sighs>
Wigilia!
Drewno. Jeszcze. Czegoś mi tutaj brakuje.
Jeszcze śpią? Pójdę tylnym wejściem, tam zawsze jest klucz pod psią kupą. Mamo?
Ciąg kupą? Dlatego nikt jeszcze to nie odkrył. Okej, komin, choinka, jakiś stół, nie wiem, koc, dywan,
Tato? Wujku Wacławie? Czy to ma być jakiś dowcip? Jest tu kto?
Cześć, Januszek.
komin, który gada. Ten, Tritsus też robił taki odcinek. Co jakiś komin tam go zjadł. O, o, o. O, e.
A spierdalaj.
Odpowiedź typowa, typowa. O, a co to? Kolejno giga. Aha.
Hulajnogi są, nie pojechali na lotnisko.
Jesteś ofermą i zakałą rodziny.
Tylko ty jeden w tym domu sprawiasz kłopoty. Na takich jak ty mówimy sarka blefon, że fiutą.
Takiego to to fiton. Ma to sens.
Eee. Sprawiłem, że moja rodzina zniknęła.
Ej, widzisz, Jezus ja, ja zawsze dotrzyma tajemnicy. No i dalej.
Umyłem
Dziurę zrobił. Fajna to toaleta. Z tego tam jest krem i to wygląda jak sos ostry.
porządnie całe ciało męskim żelem trzy in jeden, do tego ogoliłem zbędne owłosienie oraz zarost. A teraz nałożę na twarz krem po goleniu. Dziś oficjalnie mogę powiedzieć, że jestem prawdziwym mężczyzną.
Gdzieś to widziałem. Hmm, w takim chyba jednym filmie. Ale to chyba podróba. Oglądajmy.
Jem lody o smaku harnasia i
Harnaś Ice Cream. Gdzie on to kupił? W ogóle fajny kolor ma te Ice Tea.
oglądam filmy dla dorosłych. Chodźcie tu i zlejcie mnie po dupie. <laughs>
W torbie jest cały towar. Zostaw na podłodze i wypindrzaj stąd. No dobra, ale co z zapłatą dla mnie? Jaką zapłatą? No Bułson obiecał mi pięć kilo zozoli kolowych. Doprawdy? Szkoda, że Bułson tutaj nie rządzi. Masz dziesięć sekund, żeby zabrać dupę w troki albo... Albo co? Natłukę ci zeszłorocznym wigilijnym karpiem po twarzy. Nie, przepraszam, już wychodzę. Jeden, dwa, dziesięć.
O! Ała, ała, oj, ała, oj, ała, oj, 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 ała, oj, oj.
Mamo!
O, tam było logo U S A. Worki na żygi. Po prawo. Ciekawe. Co tam po lewo jest napisane? Tam. Tu nic nie ma. Ciekawa książka. Się... To wiecie, o co chodzi.
Nie masz wyrzutów sumienia, że lecimy pierwszą klasą, a dzieci w luku bagażowym?
Ej, chrzanić ich. Ja w ich wieku to tylko krowimi plackami się bawiłem, nic im nie będzie.
Mam dziwne wrażenie, że o czymś zapomnieliśmy.
Hmm, faktycznie masz rację. Nie ogoliłem pachów na wyjazd.
Nie, to nie to.
Nie obcięłem paznokci u stóp?
Nie.
Hmm, pumek wziąłem, to nie wiem co.
Januszek!
Ej, popchnie mnie ktoś! A nie, zapomniałem. Przecież jestem sam w domu.
Co za gra? A U F C wielki. Nie, to jest słabe.
Widzisz ten dom, Remigiusz?
No ciężko byłoby nie widzieć, Zygmunt, stoimy dosłownie przed nim. Bylibyśmy totalnymi głupolami, gdybyśmy tu czegoś nie zauważyli. <laughs>
Ten dom
Zeza masz! Zeza! A ten pan to kto? Krasnoludek?
to złota gruszka.
Mówi się złote jabłko.
Nieważne. Poluję na niego od dawna, a tak się składa, że właściciele wczoraj wyjechali do Antarktymeryki.
<laughs> Gdzie?
Gdzie? Antarktyka Ameryki?
X D?
No do tej. Afra... Afranomeryki.
Afroameryki. Tamten. Lew pochodzi. Znaczy co? Dobra, oglądaj.
Afro, Amero. No i co
Ale lepy, lepę mu dał. Ale ma minę.
cię bawi, Gamoniu? Do ciepłych krajów, jasne? Mam świetny plan, który opracowywałem latami. Dziś wieczorem o wpół do dziesiątej się tu zakradniemy i włamiemy.
To koniec planu?
Tak, mam nadzieję, że nikt nas nie słyszy. O wpół do dziesiątej. Kiedy tutaj wrócą, będę gotowy. Pamiętaj, Remigiusz, mamy oczy szeroko otwarte.
Tak jest.
Spadamy, zanim ktoś nas zauważy.
Już ja bym był lepszy. Niż oni. M- Misterus Zezus i Misterus Geografius Debilus.
Szkur, cholera jasna, zakopaliśmy się.
Spróbuj na wstecznym.
Wsteczny nie działa. Idź mnie pchnij.
To straszne. Jak mogliśmy zapomnieć o Januszku?
Nie zapomnieliśmy. Coś nam się pokićkało. Jeśli to was pocieszy, to ja zapomniałem mojej maści na wrzody.
Halo, policja?
Ciekawe. Ja, co jest tam w bagażu? E, nożyczki, klucz, nóż. E, nie wiem po czemu to, ale okej.
Mój synek został sam w domu.
Telefon is the. A, zakazane rzeczy. A to on, on nie on, on, ona, nie wiem kto to, nie, mo nie mogą przejść. Po jakiemu to jest? Cin, cian, cia, cio, cia, cio. Tyle, tylko tyle kumam.
Dobrze. E, czy, czy syn ma dostęp do broni atomowej?
Co? Nie! Proszę tam jechać i sprawdzić, czy wszystko jest w porządku.
Po, policja is the.
Mamy tam jechać i sprawdzić, czy wszystko jest w porządku?
Tak!
E, nie, my mamy teraz lunch.
Może spróbuj zadzwonić na jakiś inny komisariat.
Dzień dobry, Powiatowa Komenda Policji.
Proszę mi pomóc, mój synek został sam w domu.
E, przykro mi, ale akurat w tej chwili wszyscy policjanci mają bardzo ważne testy sprawnościowe.
Ja już nie mogę, panowie! Dasz radę, Stefan, weź się w garść! Pamiętaj, że od tego zależy przyszłość twojej kariery! I lecimy, panowie.
A impreza. Łysy, grubas, Ziutek i Ibrahimowicz. Ale mają imprezę. I jeszcze Michał Pazdan. Czemu się tak oczy zaczęły? Co mu się stało z buzią?
Poproszę jak najszybszy lot do Polski.
Chwila.
Sub. A weźcie, zostawcie suba i lajka. Bo jeszcze nie, bardzo rzadko tak mówię to. Dlaczego nie?
Już sprawdzam. Przykro mi, wszystko zajęte.
Mój Januszek został sam w domu.
Jedyne, co mogę zrobić.
Dobra, spieprzaj pan. Przepraszam państwa, czy ktoś chce się ze mną zamienić na lot za tydzień czwartą klasą? Do tego mogę dorzucić pięć pięćdziesiąt, wyrzutą gumę i pół kanapki z szynką z wczoraj.
Mm, całą kanapkę!
Niech będzie.
W takim razie zgoda!
Originium will carve a path for us.
Reklama, reklama.
Endfield won't stop progressing.
Panie, pobłogosław tego pieczonego bakłażana w sosie musztardowym.
Goodbye.
O nie, już czas! Dobra, działamy szybko, sprawnie i pozostajemy niezauważeni.
A few moments later.
Co ty robisz?
No wyłamowywowuję drzwi.
Odsuń się. Wynoście się z mojego domu, ponieważ ja będę go strzegł.
Ale to dużo dało i te zaraz zginą. Zaraz będą błagać.
Ej, mówiłeś, że wszyscy wyjechali.
Najwyraźniej nasz mały bohater został sam w domu. Bądź grzeczny mały, a weźmiemy kilka rzeczy i sobie pójdziemy.
Właśnie.
Nic z tego! Au!
Uuuu. To musiało boleć. Boleć.
Na co się gapisz? Goń go!
Poskacz na piętach! Zygmunt, uważaj, bo tu są...
O nie, bardzo się boję! Jak coś, to poszedłem na górę! Za nim, za nim! Co to?
Hmm. Bigos!
Worki z bigosem świątecznym. pięćdziesiąt litrów!
Litrów, a nie kilogramów? Kilogramów, a nie litrów. To coś nie tak.
Uwaga! Spokojnie, Remi! Dopadł!
Bigos pięćdziesiąt litrów. O, data nawet jest. Nie widać.
Mm, dobry ten bigos.
Zanim głąbie! Harnasie są! Halo, sto dwanaście? Mój dom jest włamywany, moje nazwisko Januszek.
Ale to imię, a nie nazwisko.
Brr. Gdzie on się podział?
Ty, Zygmunt, patrz, harnasie.
No, to było mega dobre.
To pan wzywał
Podzielcie się, a nie. A, dobra.
policję?
Tak, ja. Złodzieje powinni być na górze.
Słyszeliście, panowie, działamy z zaskoczenia. Pójdziemy bo...
To nie jest ten sam łysy i ten po lewo, a że ten obok. Znaczy ten no po lewo, mocno po lewo. Są takimi, co tańczyli. No tak wyglądali oni. Chyba, chyba.
bocznym wejściem. Tylko teraz delikatnie, panowie, żeby niczego nie zniszczyć. Policja na ziemię, jesteście aresztowani! Oni już są na ziemi. W każdym domu piliście harnasie. Dzięki temu wiemy, które włamania były wasze. Tak, bo my jesteśmy harnasiowi rabusiowie.
Zamknij się, Remi. Tak serio to nie mówiłem poważnie. W tym roku nie chcę już żadnych prezentów. Chciałbym, żeby moja rodzina wróciła.
Januszek!
Mamo! A gdzie reszta?
Bardzo chcieli przyjechać, ale...
Jesteśmy!
Jak wróciliście?
Przyjechaliśmy taksówką. Januszek, co robiłeś, kiedy nas nie było?
E, zajmowałem się domowymi obowiązkami.
Ty obowiązkami?
Przecież nawet nie umie podetrzeć sobie tyłka. I tak właśnie zakończyła się historia starego samego w domu.
No, <laughs> pamiętam to jak dziś. A w ogóle to zostawcie lajka i suba na kanale.
Tato, nie żebraj.
Prawda? Zgodzę się. Zostawcie, zostawcie na mnie. U nich też, u nich też. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Ale to już na tyle. Good, good, no, goodbye. Tak. Za niedługo kolejny odcinek i to tyle. Nara.